No cześć chłopaki. Po krótkiej przerwie <clears throat> witam ponownie. Kupiłem wreszcie tą kamerę. Słuchajcie, trochę grosza mnie kosztowała, <laughs> ale chyba mam nadzieję, że będzie warto. No i cóż, jestem dzisiaj z Wami na antenie i chciałbym Wam opowiedzieć historię związaną mianowicie z taką bardziej intymną stroną, jaki każdy z nas ma, mianowicie o dziewczynach. Byliśmy w stanie wojennym, praktycznie oderwani od swoich dziewczyn, narzeczonych, żon. No i czasami leżeliśmy na łóżku, zadawaliśmy sobie takie pytania, prawda, czy te dziewczyny są uczciwe, jakie one tak naprawdę są. No i jedni mieli zdania różne, że to kurwy, inni mieli, że łajdaczki, inni mówili, że są w porządku i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, nasunęła mi się pewna historia o pewnym żołnierzu, który miał na imię Henio. Pochodził z Włocławka, świetny żołnierz, tylko troszeczkę rocznikiem odbiegał od nas, mianowicie był od nas troszeczkę starszy. I los nas rzucił do Włocławka na szkołę podoficerską, gdzie tam byliśmy szkoleni jako kutrzyści. Czyli wiecie, to taki kuter, który ma za zadanie holować pontony. To inaczej ten kuter się nazywał KH-200. Taki był symbol jego. A przezywali nas marynarka szuwarowo-bagienna, żeby było szczęśliwie i wesoło. No i Henio bardzo się ucieszył, że pojedzie na tą szkołę, bo naszą jednostką macierzystą był Szczecin. No i bardzo się ucieszył, no bo miał tam żonę. I do tej jednostki byłem ja wydelegowany, Henio, taki Marek ze Szczecina, Puzio, Poncho, jeszcze tam paru innych żołnierzy. Także taką grupką pojechaliśmy sobie do Włocławka. Piękne miasto. Trafiliśmy akurat na dość nieprzyjemną historię, mianowicie były spore zamieszki. Na własne oczy widziałem płonące domy, ludzi płaczących, kobiety, dzieci. No i oczywiście tą naszą piękną milicję, która sobie używała na lewo i prawo, jak pod samosierą, nie patrząc, czy to są dzieci, czy starsze kobiety. Ale nie będę wchodził na aspekt polityczny, a wejdę właśnie na ten uczuciowy. Więc wylądowaliśmy w tym Włocławku. Bardzo fajna szkoła, koszary, praktycznie w centrum miasta.
No i pierwszego dnia, nie, sorry, nie pierwszego dnia, gdzieś tak po tygodniu, Henio miał odwiedziny, mianowicie żony. No ale żeby było zabawniej, Henio wziął nas ze sobą, czyli mnie i Marka. Idziemy tam, nie powiem, byliśmy trochę ciekawi, jak ta jego żona wygląda. Weszliśmy na salę, taka była sala odwiedzin, gdzie rodziny, znajomi przychodzili i tam żołnierze mogli sobie spokojnie rozmawiać. Widzimy, siedzi ładna dziewczyna, prawda? Przywitała się z Heniem. Pod stołem miała tam flaszeczkę, także sobie rozleliśmy po troszeczku. No i zaczęliśmy sobie tam rozmawiać na różne tematy. A skąd jesteś, a to, a tamto, prawda? Jak to tam. Słuchajcie, fajnie wyglądali, naprawdę, fajna para. Bardzo fajna para. Ale zaniepokoił mnie pewien fakt, mianowicie ten, że Marek, z którym byliśmy, to był straszny babiarz. I on nie potrafił na dziewczynę patrzeć normalnymi oczami, tylko on, jak na nią patrzył, to ja nie wiem, miał chyba wszystkie obrazy seksualne przed oczami i pozycję. Bo <laughs> czasami mi opowiadał. No wiecie, jak mieliśmy sporo czasu. Zwłaszcza po capsztyku, jak leżeliśmy, nie wiedzieliśmy, co mamy ze sobą zrobić, więc gadaliśmy na różne tematy. No i Henio, znaczy Marek tak ją dość ostro obcinał. Zważywszy, że już flaszkę wypiliśmy, także atmosfera stała się luźna. No i pożegnaliśmy się elegancko, nie powiem. Poszliśmy na kompanię, oczywiście pogratulowaliśmy Heniowi, że ma fajną żonę. Henio był bardzo zadowolony, mówi, że on też jest bardzo zadowolony, szczęśliwy i w ogóle on ją bardzo kocha i tak dalej, i tak dalej. Więc może już po miesiącu, po dwóch, kiedy już się zaadoptowaliśmy na tej jednostce, zaczęliśmy szkolenia i zaczęliśmy normalne, regularne warty. Pamiętnego dnia, pamiętam, ja miałem służbę wartowniczą. Henio miał, jak się nie mylę, GKO, czyli to jest garnizonowy klub oficerski, służbę, a Marek miał chyba jakąś służbę na kompanii. Miałem zmianę wieczorną, także koło północy czy koło pierwszej. Stałem przy płocie, tak to się mówiło, prawda? No i słyszę krzyk. Znaczy krzyk, ktoś mnie woła. Halo, żołnierzu! Byłem ciekawy, nie? Więc podchodzę, damski głos. Patrzę, stoi taka laseczka. Ty, słuchaj, znasz może Marka? Ja mówię, no znam. Słuchaj, weź go poproś, wiesz, bo mamy do niego sprawę. Mówię, dobra, spoko, nie ma sprawy. Poleciałem na kompanię.
Wkurzyło mnie to, bo tak naprawdę Marek mi nic nie powiedział, że jakaś tam dziewczyna przyjdzie, czy ktoś. Wiecie, jak to jest, nie? Jesteśmy kolegami, kurna, umawia się z towarami, a tutaj, kurde, felek odstrzał i ja nic nie wiem, nie? I raptem tylko jego mam wołać. Zaraz, co tu jest grane? Ale dobra. Poleciałem na kompanię. On oczywiście już był przygotowany. Czyli tak, kocyk, poduszeczka, jakaś tam torebeczka, pierdoły. I jak mnie tylko zobaczył, mówi, co już jest? Ja mówię, no to dawaj. No trochę też ryzykowałem, bo musiałem tak zejść z posterunku, żeby pobiec na kompanię i mu powiedzieć. Także zeszłem praktycznie z posterunku. No, ale jakoś się nic złego nie wydarzyło. Marek przeskoczył przez płot, tam poleciał, nie? No i tak po jakimś czasie słyszę: Grzesiek! Grzesiek, hono! No to fru skacze, nie? Przez ten płot. Naleli mi pół szklany tak wody, nie? Walnąłem. <clears throat> No i ta jedna z tam, bo tam ich, tych dziewczyn było dwie. Ta jedna z tych dziewczyn, wiesz, do mnie mówi, no to wiesz, mówi, jak tego, jak masz ochotę. Ale ja mówię, a gdzie jest Marek? A ona mówi, no tam. Ja patrzę, a Marek, jak kocyk był rozłożony, tam patrzę, ćwiczy pompeczki na tej jednej panience, nie? Po jakimś czasie skończyli i podchodzą do mnie. Podchodzą do mnie, no ciemno, wiecie. Już nie pamiętam, czy był księżyc, czy nie był księżyc, ale te latarnie, jak są posterunki, to troszeczkę oświetlały tam ten teren. Słuchajcie, zatkało mnie. Ja patrzę, nie uwierzycie. A to była żona Henia. Normalnie rżnął żonę Henia, Marek. Tu mi wszystko stanęło. Mówię, kurwa, no będzie awantura jak nic. Oczywiście, powiem wam szczerze, tak mnie to wszystko podkurwiło, że przeskoczyłem przez ten płot. I się zastanawiałem, no w mózgu to mi się dosłownie kotłowało, no bo widziałem ich razem, jak się trzymali za rączkę, jak sobie szeptali czułe słówka, a tutaj raptem 180 stopni. Wszystko się przekręciło i gościu rżnie kolegi żonę, kurwa, no. Na dodatek tego pajace z kompanii się dowiedzieli i dawaj fru przez płot, bo oni też mają ochotę, prawda, załatwić swoje stosunki seksualne, nie? Także pogoniłem paru, wkurwiony.
I tak to się tak niby na tym skończyło. Po pewnym czasie, bo już upłynęło sporo czasu, z Markiem rozmawiałem, Marek mnie prosił, żebym w ogóle na ten temat nic nie mówił. Wręcz mnie błagał, żebym tego nie mówił. Dlatego wiedział, jaki jest Henio, impulsywny, mimo że on był niski, bo my go przezywaliśmy, może to zabrzmi dzisiaj troszeczkę głupio, nie? My go nazywaliśmy mały Henio z dużym chujem, nie? A dlaczego? Chyba się domyślacie.